Tak.
Egipcje to moje klimaty.
Egipt to moje miasto!
Egipt is my miasto. Egipt.
Egypt is my city!
No na szczęście jeszcze nie włączyłem nagrywania. I dobrze wiesz, że ja się tak nie witam.
Ja się tak nie będę.
Przewinijmy to do poprzedniego odcinka u ciebie.
Hej, cześć, witam z tej strony Neskot! Dzisiaj witam was w nowym odcinku. Dobra, teraz będzie powoli i na spokojnie i po cichu, tak?
Witam państwa, z tej strony Tomasz Adamski.
<coughs>
A nie, przepraszam, Działowy.
Dobra.
Tomasz.
Ja nie jestem łysy, jestem rudy, dobra? No, dziękuję.
To to samo!
Ej, ale kurwa.
Łysy zawsze mógł być kiedyś rudym.
Właśnie. Nie ufa się, ani rudym, ani łysym.
Nie, dobra, zaczynam. Na trzy. Raz, dwa i... Hej, cześć, witam z tej strony Neskot. Dzisiaj nowy odcinek z Chicken Horse Farma Eleven Łyzu, Ele, jak ty, czy Kamele Łozememen i Ele Woszopen. Kawele Molo,
Kameweleweza.
Dobra, pozwolę wam wybrać mapę. Pozwolę wam wybrać mapę.
Oto, potańcówkę, potańcówkę, potańcówkę.
Mapę. W ogóle ostatni odcinek był Elevena, wpadnijcie, obejrzyjcie, jeżeli jesteście ciekawi, kto wygrał, a kto przegrał.
Nie podoba.
Jeżeli jesteście ciekawi, czy Weza
<laughs>
Słuchajcie, ostatnio było zapowiedź, że wraca coś ze Stargate'ów.
znowu przegrał.
Jakieś Gwiezdne Wrota będą robić, jakąś 10-odcinkową serię. Dlatego piramida.
Okej.
Oh my god.
A następny odcinek będzie u Wezy, więc jak chcecie, to też wpadajcie, oglądajcie.
Bo Stargate jest fajny.
Dobra, start mamy po lewej, koniec mamy po prawej. Czyż nie? Tak, okej. Ojeju. Tak, żeby trochę nie było za łatwo. Chłopacy, trzeba to tak zrobić, żeby nie było za łatwo.
Okej.
<laughs>
Jesteśmy gotowszy.
Niech będzie. Może być i tak.
We are off ready for Freddy.
No.
Nie, czekaj.
<laughs>
Ej, ten Sfinks się rusza.
Ej, ten wilk się...
No widzę.
Ja pierdzielę.
Jak tam Weza? Bo wiesz, bo my razem w jacuzzi siedzimy, nie?
Co? No właśnie. Ej, dobre te włosy maseczki.
Dzień dobry, dziękuję, do widzenia.
A ja nawet, ja już się nie przejmuję przegraństwem.
Przepraszam.
Czy kogoś z was to martwi?
Nie, no gdzie tam?
Ty? Nie. <laughs> Chyba żartuj, chyba sobie śmieszkujesz. O, morderczy kwiatek. Weź go tak przy... O, dobrze, przy mecie, świetnie.
No dobrze.
This is all something of what I like, co? Co ja robię?
Nie, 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 nie!
Nie, nie, nie,
Kuźwa!
Ja w ogóle, wiecie, że ja pierwszy raz biegam shiftem?
nie, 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 nie.
Bo ja w ogóle nie wiedziałem, że się shiftem biega.
O! Chłopaki!
Eleven, Weza nie może wygrać na moim odcinku.
Dostałem punkt! Chłopaki, punkt dostałem!
<laughs> Eleven, sojusz.
Weza?
No, przepraszam.
Komu oddałeś klawiaturę?
Co? No bardzo dobrze.
Dobra, nie.
Ja przepraszam.
No, to było takie niemiłe. A ja zniszczę za to to. To mi się nie podobało.
Aha.
Ale jak zostawił wyjście, no. Znaczy wejście w sumie.
Ale ja wam zrobiłem. Czary Harry.
Ależ to było niemiłe.
Czary Harry! Ari, ari!
Sugar. O, Harry, Harry. O kurwa.
Jadę rowerem po kale! Ui! It's me! O. <clears throat>
Weza, może idź lewą stroną, taka podpowiedź. Tam masz platformę. Tam, dobrze.
Ja, czy ty mi właśnie pomagasz?
<laughs> Nie, nie, nie.
Weza, idź w lewo! Idź w lewo!
O, myślałem, że zginie.
Aj, no ale wy tam jesteście, taka zabawa.
Dobrze! I dobrze!
Łatwizna, brak punktów.
Aha, no to chuj.
<laughs> Wtedy, kiedy Weza dochodzi do mety, to jest łatwizna, brak punktów. <laughs>
Sprzątnąłem ci kwiateczka sprzed nosa. Co tam, kwiatuszku? No to co? Double trouble? O kurwa, co?
To będzie ciekawe.
Co ty zrobiłeś?
To będzie teraz ciekawe.
What have you did?
Kurde. Moja super pułapka nie zadziałała.
<laughs>
It was too superior for us.
Oh shit!
O kurde. Eleven współczuję.
<laughs>
Ja myślałem, że przez nie da się przejść, a to doniczki blokują.
Oh shit!
No przedtem przez nie skakaliśmy na tej trampolinie. To myślałem, że no.
Co to jest?
Wiemy.
Sugar, tylko na to raz możesz skoczyć i się rozpada, nie?
Ooh.
Aha, dobra, no tak, w sumie tak, racja.
Tasty. What the fuck are you doing, mate? What the fuck are you doing?
Sugar, ta ta ra ra ra, o, honey, honey, a ra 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 ra. Oh shit!
Dobra, damy tak. <laughs> Teraz dopiero będzie trudno. Oj, teraz wolę nie skakać, dobra.
Ej, to najgorszy jestem, bo ja jeszcze nic nie wygrałem.
Na to wychodzi. O nie!
Wygrałem wtedy, jak wszyscy wygrali.
Kuś.
Oh shit!
Oj! Zagapiłem się na ciebie, prawie mnie kolce zjadły. Nie!
<laughs>
Oh shit. O!
Gratulacje, Eleven. Czekamy teraz tylko na Wezę. Czy Weza dorówna nam i wskoczy i da radę? Chociaż on wygrywa! No nie, dobra, nieważne.
On wygrywa?
No on wygrywa. Jest pierwszy.
Co się dzieje? Weza, komu dałeś klawiaturę? Podłączyłeś tego pada jednak.
Przestań!
<laughs>
Jestem samodzielnym mężczyzną, który daje samodzielnie radę.
Okej.
No nie?
O,
Ej, to jest szczęśliwa mapa.
Wow,
To jest szczęśliwa mapa Wezego.
wow. Egipcja to moje Egipcje.
Tak.
Egipcje to moje klimaty.
Egipt to moje miasto!
Egipt is my miasto.
Egipt is my city! O nie!
Egipt is my city.
<laughs> O, tu postawimy, żeby nie było już za łatwo.
O nie!
<clears throat>
Egypt is my city. Weza, co ty zrobiłeś właśnie?
A co ty się interesujesz?
O kuźwa.
Ole bym dostał, ja pierdolę. Ojej, ojej.
Ajajaj. Nie!
Jest! I did it!
Czyżbym? Czyżbym? Nie!
Kurde, Weza tak blisko.
<laughs> Zuzia, a to moja własna pułapka, powinien dostać za to punkt.
I...
Dobra.
Ej, teraz ja się czuję chujowy, nie?
Pieniążek. Wiesz, kiedyś musi być ten pierwszy raz. A ja tutaj dam takie coś.
Dobra, wiesz co, jedna rzecz mnie wkurwiała w tej grze.
No nie, no co to było? A jak czekam, kurde.
No kurwo ty!
Nie, o nie, czyli to nie ja.
Ty wiatraczna małpo!
Nie, o!
Co się ze mną dzieje?
Co ja kurwa zrobiłem? Czemu on się nie odbija od tych schodków, tylko po nich biegnie?
<laughs> No nie wierzę.
To było zbyt proste.
Czemu on się nie odbija?
O nie, co ja wziąłem? Nie.
No nie, co ja wziąwszy?
O nie.
Och,
Chłopaki, czuję się chujowy.
O nie.
och no, och no. Co ja wziąwszy?
O, patrzcie, będzie deska ratunku dla tonących.
A ja tutaj zrobiłem dla Wezy, żeby mógł przejść, o ile w ogóle tam dotrze. Chyba że ktoś dotrze przed nim. <clears throat> No.
Ten klej.
What?
Chyba dostałbym krążkiem właśnie w pysk.
Nie, nie, nie. O, kurczaczki.
Nie, strzelają!
A ja...
It's Vietnam all over again!
No ja pierdolę! Ty! Ty!
<laughs>
Nie wierzę, on wygra znowu.
Patrzcie, on ocaliło mnie przed śmiercią!
Nie! Nie!
<laughs> Ale overkill, ale overkill! <laughs>
Ale jak spanikowałem!
Nikt nie wygrał. <laughs>
O, dostałem miliarder.
Ja też dostałem osiągnięcie miliarder.
<clears throat> Achievementem.
To pewnie polega na tym, że na tym odcinku dużo zarobisz.
Może.
No, zarobisz, bo ja przegrywam.
O. To może ja usunę... No usunę to. Czy to usunę to... Aha, to usunę obydwa. Okej, to nieważne. Ale...
Okej, tym razem. Tym razem.
Tamto mnie i tak wkurwiało, a tam nie dotarliśmy nawet.
Nie, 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 nie!
Ja się boję.
O nie, o nie, nie, Weza, no nie, wygrał.
Spróbuj, spróbuj, motherfuckersie. Spróbuj tu do mnie przyjść. Spróbuj.
<laughs>
I will fuck you up.
I will try, I will try.
1, 2, 3, I will try. O kurde. O Dave! O Dave! O Dave!
Ależ mu to mówię, nie!
O Dave! Nie wierzę!
Elo!
<laughs> Tak!
Ale wiesz co, mi to i tak nic nie dało, i tak jestem najgorszy.
Tak! Jestem z finałowym Kalemena.
<laughs>
Patrz, jest Ele! Wygrałem!
Ojej.
Ej, a dlaczego ja się nawet nie cieszę z tej wygranej? To jest...
Bardzo łatwo. Bardzo ładnie.
Bardzo ładnie się nie cieszę z wygranej.
Ej, no patrz, narzekał, że przegrywa, wygrał.
Bardzo ładnie się nie cieszysz.
Ej, chłopaki, ja wygrałem.
I narzeka, że wygrywa, no.
No to słuchaj, no to wiesz, zawsze jak ci wygrana nie pasuje, no to możesz, wiesz, możesz kliknąć B.
No właśnie, się poddać po prostu. To też jest jakaś opcja. To możesz spróbować w następnym odcinku, nie ma problemu. Co się stało?
On kliknął B?
Obraził się chyba. Chyba tak!
Czy B wywala z gry?
Ale chłopaki, dodajcie z powrotem, bo żartowałem.
O kurwa. O, Weza, wygrałeś teraz.
Czy on naprawdę, he really did it!
To słuchajcie, ja się w takim razie żegnam ze wszystkimi. Dziękujemy za odcineczek. Znaczy ja dziękuję wam. I widzimy się u Wezy.
A to ty się jeszcze nie pożegnałeś?
Nie, bo nagrywałem śmieszne momenty jeszcze.
A to synek, to ty w plecy jesteś.
No co ja mogę, no.
Yeah, I know, man. I'm sorry.
<clears throat> Dobra, to trzymajcie się, baju, baju i do raju. Cześć.
O, jest, było!